Patronem medialnym kanału jest portal Świecie dwadzieścia cztery. Cześć!
Cześć.
Czy raczej powinienem powiedzieć ahoj, z racji na warunki, w jakich się znajdujemy. Za tobą stoi przepiękna łódka, jest to Europa i jak najbardziej nawiązuje ona do europejskiej skali twoich ostatnich wydarzeń. Jak było na regatach w Anglii?
No na pewno wiał mocny wiatr i to była taka fala dziwna, bo ona była dosyć krótka w porównaniu do innych akwenów. I to był też akwen taki płytki, gdzie na przykład jeden zawodnik z Belgii po, połamał nawet maszt.
Czyli rozumiem, że liczył też wywrotkę.
Tak, dlatego trzeba było bardzo uważać.
Hmm? A wolisz pływać na mocniejszym czy na słabszym wietrze?
Takim dosyć średnim, bo na słabym sobie nie radzę.
Takim dosyć średnim. Mhm. W Anglii było dla ciebie za, za mocno wiało, czy było okej?
Trochę za mocno.
A jednak to jest łódka dosyć y, wywrotna, jakby, jakby nie patrzeć.
Zgadza się.
E, długo się na nią przesiadałeś z poprzedniej klasy?
Właśnie nie, jakoś szybko mi to zajęło.
Mhm. A na czym w tej chwili pływasz? Jak rozmawiałem przed chwilą z twoim bratem, wspominał, że masz kilka całkiem fajnych modeli w swojej kolekcji.
Tak, bo jest to Europa i I S A czterysta siedem.
Mhm. I czym one się tak naprawdę od siebie różnią?
I S A jest dłuższa i w sumie równie wywrotna. Ma trochę mniejszy żagiel.
W takim razie długość łodzi e, waży tak naprawdę na warunkach pływania? W jaki sposób się na niej pływa?
No zwroty się dłużej na pewno wykonuje. No i trzeba bardziej uważać na boi, żeby mieścić się.
Mhm. E, twoja ulubiona łódź na regaty to jednak podejrzewam jest cały czas Europa.
Tak.
Pamiętasz jakieś takie jedne regaty, które wyjątkowo zapadły ci w pamięć?
Mm, w sumie to nie. Nie mam takich.
A najcięższa? Na której było ci tak rzeczywiście najciężej?
No to w Belgii rok temu, na Mistrzostwach Europy Juniorów.
Co tam takiego było?
Bardzo duża fala, pod cztery metry nawet i bardzo silny wiatr. Około trzydziestu węzłów ponad.
Okej, patrzę na tą łódkę i staram się zwizualizować <laughs> cztery metry fali. E, jak się na takiej fali pływa? Jak to wygląda?
Trzeba bardzo uważać, żeby się nie wbić dziobem w falę, no bo można zaliczyć glebę przez przód.
Spodziewam się, że niezbyt przyjemne.
Tak.
A zdarzyło ci się już kiedyś coś takiego?
Nie właśnie.
Na szczęście.
I oby nie.
A widziałeś?
Nie.
Dobra, tak hipotetycznie. Jak wywracasz się przez przód, masz szansę złamać maszt?
Nie w tej łodzi. Na przykład w laserze da się i w, y, w isie.
Nie w tej łodzi. Mhm. E, pamiętam, że na początku, jak przesiadałeś się jeszcze z Optimista, pływałeś chwilę na laserze.
Tak.
E, dlaczego zdecydowałeś się jednak zmienić klasę?
Mm, ograniczenie wiekowe na laserze już mi nie pozwalało. A na radiala, czyli na większą, na większy żagiel tej łódki, byłem po prostu za słaby i, i nie miałem mięśni za bardzo.
Mhm. A planujesz jeszcze wrócić na lasera?
No raczej nie.
Raczej nie, dobra. E, no tak troszeczkę odbiegając od tematu, znajdujemy się w przepięknej przystani, e, Jacht Klub Morski Kolumbus w świecie. Pozdrawiamy oczywiście, gdzie tak naprawdę zarówno ja i, e, i ty mamy swoje korzenie. Dobrze wspominasz tamte czasy, kiedy jeszcze ścigaliśmy się na troszeczkę mniejszych łódkach?
No, w sumie bardzo dobrze.
Czym różnią się regaty e, optymistów od regat e, Europ czy od regat e, I S?
No trzeba na pewno bardziej uża- uważać na zawodników, bo tam już wszyscy praktycznie mają ten wyższy poziom i lepiej zajmują na przykład pozycję na starcie.
Mhm. Mm, uważasz się do, za dobrego zawodnika?
Tak.
Jakie jest twoje największe osiągnięcie?
Mistrzostwo Polski w tym roku na I S ie i wicemistrzostwo Polski na Europie.
Mhm. A jakie są twoje ambicje? Co zamierzasz zdobyć w przyszłości?
No, celuję w podium na Mistrzostwach Świata lub Europy.
Mhm. Mm, Jak ci idzie do tej pory?
Powoli do celu.
<laughs> Super. A, y, czyli rozumiem, że wiążesz też z tym wszystkim swoją przyszłość, tak? Chciałbyś w to iść zawodowo?
Myślę, że trenerem chciałbym zostać.
Trenerem, super.
Tak.
E, masz jakąś konkretną klasę, czy tak jak w tej chwili troszeczkę skakać?
Nie wiem na razie na, na co się wybiera.
Mhm. Trenerem w Polsce, czy może za granicą?
W Polsce raczej.
Mhm. E, Jak sobie wyobrażasz taką pracę? Jak to wszystko wygląda wtedy też od strony technicznej? Możesz powiedzieć z swojego punktu widzenia, jak wygląda przygotowanie od kuchni, że tak powiem, do się do regat?
Trzeba na pewno sprawdzić łódkę, jak ona jest przygotowana, czy wszystkie linki są sprawne, czy nic nie jest uszkodzone, uszczerbione jakieś płetwy czy coś.
E, no ale oprócz łódki jest jednak e, cały zawodnik. Jak się przygotowujesz do takich regat?
Nie przygotowuję się jakoś w sumie mocno. Bardziej, nie wiem, no na siłownię na przykład chodzę, staram się biegać, jeździć rowerem.
Super. Czyli takie ogólnorozwojowe, można powiedzieć, ćwiczenia.
Tak.
E, a masz y, jakieś takie swoje ćwiczenia, które kiedyś ci, kiedy, kiedyś ci y, pomogło w czymś?
Mm, raczej nie.
Mhm. Okej. Em, Regaty zazwyczaj trwają, podejrzewam, e, coś koło trzech dni, czy zdarzają się dłuższe?
No, na Mistrzostwach Europy i Świata jest pięć dni.
Jest pięć dni, okej.
Tak.
E, I to są tak naprawdę zawody, wyścigi dzień w dzień, prawda?
Tak.
E, jest to dla ciebie męczące, czy raczej sprawia ci taką ukrytą przyjemność?
No już pod koniec dni tych wszystkich to już jest ciężko.
A średnio ile jesteście na wodzie?
Pięć godzin około.
Pięć godzin po pięć dni, czyli mamy około dwudziestu pięciu godzin tak naprawdę na wodzie.
Tak.
E, I w tym czasie, biorąc pod uwagę taki, można powiedzieć, średni wiatr, ile zdążycie biegów, czyli wyścigów e, rozegrać?
No planowane jest dwa wyścigi dziennie na takich zawodach.
Czyli jeden wyścig trwa około dwie i pół godziny, mniej więcej.
Nie do końca, bo się jeszcze między wyścigami czeka na inne klasy i one też startują.
Mhm. Okej, czyli y, mamy tą taką sytuację tak naprawdę zbieraną, tak? Mamy różne klasy w jednym miejscu, one wszystkie płyną.
Tak. Są na przykład dziewczyny i chłopacy osobno startują i starsi też os- startują osobno.
O, okej. Mhm. A masz już jak, jakichś e, znajomych z innych klubów za granicą?
Za granicą nie.
Za granicą nie. E, zaczynaliśmy, tak jak już powiedziałem, od Kolumbusa. W tej chwili cały czas pływasz dla Elektryka Grudziądz. Uważasz, że to była dobra zmiana dla ciebie?
No nie miałem już w sumie łódki tutaj, więc no byłem zmuszony, jeśli dalej chciałem pływać.
Mhm. A masz jakąś taką, nie chcę mówić uniwersalną, ale ogólną radę dla osób, które chciałyby zacząć swoją przygodę z żeglarstwem?
No nie poddawać się na początku, no bo to może wychodzić ciężko i trzeba się przyzwyczaić do tej łódki, żeby się nie poddać.
Mhm. Mm, a ile według ciebie takie przyzwyczajanie się powinno zająć?
Do pół roku myślę, takie pełne.
E, no dobra, czyli zakładając, wybiegając troszeczkę w przyszłość, zostajesz za pięć sześć lat trenerem żeglarstwa e, i podbiegają do ciebie dzieci z pytaniem: Panie Oskarze, panie Oskarze, a czy, co dzisiaj robimy? Co byś im powiedział? Jakie jest takie mm, złota recepta, powiedzmy, na zostanie dobrym zawodnikiem?
No przygotowanie ogólne takie, na przykład starty, to jest bardzo ważne, no bo jeśli start się źle wykona, no to już jest po wyścigu.
E, Pamiętam jeszcze też z naszej przeszłości, że na treningach głównie ćwiczyliśmy właśnie te starty, o których powiedziałeś. W tej chwili wygląda to podobnie?
Inaczej się dosyć startuje na takich łodziach, trzeba pilnować startu, no i być w pierwszej linii i nie zostać przykrytym przez łódkę wcześniej.
Eee, a jednak takie treningi, no, pomijając oczywiście same gabaryty łodzi, jej, powiedzmy, opływania, to jednak te treningi też opierają się głównie na startach, czy coś innego tam jeszcze też ćwiczycie? Tak na co dzień, powiedzmy?
No, ćwiczymy dosyć dużo wejścia na boje, jakieś zwroty, żeby to było jak najlepiej technicznie wykonane.
Mhm. A w jakiej grupie, w jakiej ilości osób, że tak powiem, pływasz?
Na treningach około pięć
Wszyscy też pływacie na Europach?
Nie, właśnie jest, jest, jest mieszana Europa na przykład z Isą albo laserem.
E, widzisz, że wtedy jakaś łódka ma przewagę nad drugą, czy to jest dosyć wyrównana walka?
Raczej wyrównana, ale niektóre łódki są szybsze, bo mają większe żagle.
Mhm. E, widzę, że powoli zbliżamy się do końca naszego czasu. E, zawsze lubię zadawać to pytanie chyba wszystkim osobom, z którymi się spotykam. E, uważasz, że na samych wyścigach większą rolę odgrywa zawodnik czy jego łódka?
Zawodnik.
Zawodnik. Dlaczego?
Bo jeśli zawodnik po prostu jest dobry i ma dobrze przygotowaną łódkę, czyli nie, że jest stara albo coś, tylko jest ona po prostu dobrze przygotowana, to da radę popłynąć dobrze.
Super. Mm, jakie regaty ci się teraz szykują?
Teraz do Ustki jadę za dwa tygodnie.
Super. E, I tam podejrzewam, że na Zatoce Gdańskiej?
Na pełnym morzu.
Mhm, okej, super. W takim razie stopy wody pod kilem, powodzenia i dziękuję ci bardzo za tę rozmowę.